Hej wszystkim, witam Was w kolejnym vlogmasie. Mamy dzisiaj 5 grudnia. Jadę na 8, dopiero teraz się robi jakoś widno na zewnątrz. I dzisiaj wyjątkowo idę tylko na 4 godziny, bo zwalniam się z WF-u, bo ogólnie grupa idzie na lodowisko, a ja boję się, że się przeziębię. Mamy herbatki. Oj, zerwałam. No trudno, cóż poradzić. Melancholia, herbata czerwona, kwiat słonecznika, pławatek, rabarbar, czerwona porzeczka. A zobaczmy w Kinderze. O, to samo co wczoraj, tylko inne opakowanie. Nie wiem, czemu oni mają tendencję dodawania dwóch takich samych rzeczy koło siebie, jak mogliby pomieszać. Na przykład w dwójce i trójce było to samo, to mogli po prostu zamienić numerki, ale nie wiem, czy mi się nie chciało, czy o co chodzi. O, i zadanie bardzo fajne. Czekałam na nie, żeby dać mój świąteczny kocyk. Dodaj do pokoju jakiś świąteczny akcent. Dopijam herbatkę, idę umyć zęby i zaraz jadę do szkoły.
O, ja tam byłam ostatnio, bo tam nasi
Czekam na autobusik.
Wiem, czy ten moment.
Mamy tutaj haul zakupowy.
Tak, kupiłam taki sweterek w Zarze.
Cóż to? Piękny.
Ładny, ale dotknij, jaki milutki, jaki ładny jest. I on jest taki tutaj prążkowany, zobacz, jaki fajny.
No, piękny. Wow.
I on tak fajnie przylega.
No.
Ładny, nie?
Tak, piękny. Ma ładny kolor.
Właśnie kolor jest fajny. O, czarna farba do włosów.
Olej. Ja też bym chciałam kupić kiedyś.
Olej do olejowania włosów średnioporowatych, bo czytałam, że są dobre te oleje.
Dobrze.
On był drogi i trochę żałuję, bo dużo pieniędzy na niego wydałam, ale dobra.
No. Ale jak będzie się sprawdzało, to... O, maseczki. Ja też sobie ostatnio kupiłam.
Pierwsza maseczka Rose Quartz. Miałam taką tylko czarną, ale teraz wzięłam różową, bo jest nawilżająca.
Mhm. Cudownie.
Tutaj są serduszka pod oczy,
A też sobie kupiłam ostatnio pod oczy, ale nie serduszka.
takie serduszka i jeszcze mam Ice Pad hydrożelowe płatki pod oczy.
A to ja takie też mam, no. One są fajne.
Ty mnie zainspirowałaś ogólnie tym, że kupiłaś i stwierdziłam, że ja też to muszę kupić.
O, wow.
Uwaga, uwaga, serum z witaminą C do skóry twarzy, bo potrzebowałam czegoś takiego, bo moja cera jest okropna, a teraz będę mogła robić sobie skin routine.
Z witaminą C. Dobrze, będziemy razem robić. Tak. Patrzcie, matematyka. Cudownie.
Zadania maturalne matematyka. Karolinka rysuje i podpisuje mi się na iPadzie. Polecam.
Jestem już w domku, właśnie wróciłam. Outfit check, bo znowu zapomniałam wstawić rano.
Zjadłam już obiad właśnie przed chwilą. Teraz sobie na chwilę jeszcze odpocznę i muszę skończyć montowanie vlogmasa dla Was. Zrobiłam sobie kawę piernikową, nie wygląda zbyt pięknie. No ale właśnie siadam do historii. Dzisiaj kończę kongres wiedeński, który wczoraj zaczęłam i zacznę rewolucję przemysłową. Przeczytałam sobie temat z podręcznika i powtórzyłam z Vademecum najważniejsze kwestie. W ogóle patrzcie na to. <laughs> Tutaj jakby nie wiem, co się stało, ale 4 strony mi się tak skleiły. Ale śmiesznie, bo nigdy mi się nie zdarzyło coś takiego. Myślałam, że zgubiłam kserówkę z angielskiego, ale jednak jej nie zgubiłam. Więc będę robić teraz zadanie. Mam na jutro tango. Wczoraj skończyłam czytać, ale teraz właśnie sobie z tej książki, z tych opracowań lektur i wierszy, bo zawsze pytacie o tą książkę, jak gdzieś wstawiam jakąś stronę z niej. Właśnie sobie z tego teraz skorzystam i sobie poczytam na temat tej lektury, sobie przypomnę. Nowe walizki.
Drogie, bo wiecie, mają teraz jakąś promocję. No to dwie takie widzę, to chyba Grzesiek,
Powiedz, że jest grudzień bez mówienia, że jest grudzień. Zaparza się dzisiejsza herbatka. W ogóle nie wiem, czy wam pokazywałam mój świąteczny zaparzacz. To jest zaparzacz właściwie mojej mamy, to znaczy moja mama go ode mnie dostała 2 lata temu na święta, ale z niego nie korzysta, nie wiem czemu. Także przywłaszczyłam sobie. Nastał ten moment, na który wszyscy czekamy, w szczególności ja, czyli test dzisiejszej herbatki, która mnie trochę przeraża. W ogóle ja się obawiam tego połączenia. Jakby pierwszy raz w życiu będę piła herbatę czerwoną, chyba że w jakimś momencie swojego życia już ją piłam i nie byłam tego świadoma. Ja się boję tego połączenia smakowego. Pachnie dziwnie. No ale dobrze, raz się żyje. Dziwna. W sumie jakoś bardzo nie w moich gustach smakowych, dlatego na ten moment dam 5, ale być może jak sobie potem doleję, to jakoś bardziej mi jeszcze posmakuje. Zobaczymy. Czuć tą porzeczkę i to takie wykończenie rabarbaru, bo tak jakby, nie wiem jak to opisać, ale tak troszkę piecze na końcu. Nie wiem. No, ciekawe, nie powiem. Fajne do spróbowania, ale tak na co dzień bym tego nie piła na pewno. Chciałabym zakończyć w końcu wszędzie ten romantyzm, także w kursie, bo właśnie w kursie jest pokazany procent ukończenia kursu, czyli tak jakby kurs pokazuje Wam, w ilu procentach umiecie do matury, tak jakby. I chciałabym, żeby to ładnie wyglądało, więc przerobię sobie te zadania, które tutaj są nagrane. Zniknęłam na chwilę, ale uczyłam się jeszcze wcześniej na sprawdzian z angielskiego, który jest w czwartek i umyłam włosy. Zrobiłam skincare i tak dalej. Właśnie teraz idę do taty zapytać, czy kupi mi jutro bilet na Sanah. Tak jak powiedziało zadanie, szukamy świątecznych rzeczy. Mam czapkę na jutro. I lampki, śnieżynki. Chyba kicz lekki, co myślicie? Kicz.
To jest krecik, którego przywiozłam z Pragi i założyłam mu taką czapeczkę. Chciałam tak zrobić, żeby on siedział, ale on chyba nie potrafi siedzieć. Dam tak, żeby już w ogóle mi tu wszystko rano spadało z tej półki. Czas na wymianę kocyka. On jest w ogóle taki kochany. Dostałam go 2 lata temu, albo rok temu. Na święta. Nie, 2 lata temu. I do tego kocyka jest jeszcze poszewka na poduszkę, więc też tutaj ląduje. I mam jeszcze taką.